No dzień dobry, witam Was serdecznie w najnowszym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na luksusowy foodbook wiosenny. Pokażę Wam to, co dzisiaj sobie będziemy tutaj jeść. Wczoraj byłam na zakupach i słuchajcie, wczoraj była sobota i ja poszłam po truskawki po 18. Nie wiem, czego oczekiwałam, więc musiałam iść do Lidla. I tam było, że kilogram truskawek 15,99, ale że takie opakowanie kilogram. No ja mówię, Boże, to jest kilogram? Przecież to jest z 20 truskawek i to tak wygląda bardzo licho. No ja mówię, no dobra, ale ludzie przede mną stali przy tych truskawkach z 15 minut i normalnie wybierali najlepsze truskawki do jednego pojemnika. Ja mówię, dobra, no to już trudno, nie kupię truskawek. Ale oni po tych 15 minutach, tak myślę, że to było 15 minut, bo ja zrobiłam wszystkie zakupy, no i właśnie jak szłam już do kasy, to widziałam, że oni zrezygnowali z tych truskawek, odłożyli je. Ja mówię, co jest, nie? Podchodzę, patrzę, piękne truskaweczki, co jest grane? No i tak patrzę, mówię, czy to jest naprawdę kilogram? Poszłam zważyć i było pół kilograma. Więc wzięłam dwa, bo pomyślałam sobie, że może ludzie po prostu właśnie tak wybierali, wybierali i wybrali pół kilo. <laughs> Tak ogólnie wszyscy ludzie. Więc mówię, wezmę dwa, no bo jeżeli ma być kilogram, no to na kasie samoobsługowej jak położę dwa, to wtedy się będzie zgadzało. Okazało się, że to się kasowało, kładło się na wagę i dopiero ważyło, ile w środku jest truskawek, więc byłam bardzo wdzięczna ludziom, którzy je odłożyli. Trochę ich żałowałam, że spędzili tyle czasu na wybieraniu najpiękniejszych, ale mam. I słuchajcie, co będzie z truskawek? Z truskawek oczywiście będzie sernik na zimno. Pierwszy sernik na zimno w tym sezonie. Ale powiem Wam, że te truskawki tak przepięknie pachną, tylko moim zdaniem marketingowo mega słabo to wygląda, że to jest takie liche. Jakoś jak jeszcze są w tych opakowaniach takich plastikowych, no to się wydaje, że spoko, ale teraz ludzie chcą minimum 2 kilo truskawek, a nie jakieś 500 gramów. Jak to wygląda? No, w każdym razie, zanim zabiorę się za śniadanie, robię ten sernik, żeby sobie już odpoczywał w lodówce, gdyż Piotr dzisiaj wraca po tygodniu i chciałabym, żeby miał taką miłą niespodziankę. Zrobiliśmy to wszystko dla Was, słuchajcie, bo ja chciałam nagrywać filmy i powiedziałam Piotrowi, jedź sam, więc rozłączyliśmy się w życiu realnym po to, bym była w życiu wirtualnym. No tak naprawdę po prostu musiałam pracować, <laughs> więc zostałam. Ale gdyby tak właśnie przedstawiać to w sposób, że żyję życiem wirtualnym, zrezygnowałam z życia prawdziwego, to brzmi strasznie, prawda? A to po prostu wykonywanie swoich obowiązków. <laughs> Moja starsza siostra, a jak starsza, to oczywiście mądrzejsza, mówiła, że trzeba myć truskawki w sodzie. I ja się z tym jak najbardziej zgadzam. Ja mam nawet taki koncentrat do mycia warzyw i owoców, ale nigdy tego nie robię. A soda jest taka dostępna, więc no muszę zacząć tego używać. Ciekawe, czy są jakieś proporcje. Jak myć truskawki sodą? Jedna łyżka sody na litr wody. I podobno ta woda jest, no w sensie ja nigdy tego nie robiłam, dla Was to pewnie jest normalne. Ja po prostu sobie moczę te truskawki i wydaje mi się, że myję je dokładnie, choć pewnie nie. No właśnie, ale jak jest syf w truskawkach, to woda jest fioletowa, więc zobaczymy. Na pewno nie jestem jedyną osobą na świecie, która nie myje truskawek w sodzie, więc może dzisiaj kogoś tym zmotywuję, tak jak moja siostra zmotywowała mnie. Okej, i odkładam na 15 minut. A teraz zabieram się za galaretkę. Moja galaretka ma 50% mniej cukru. Ciekawe, czy w smaku też będzie to wyczuwalne. Ja to w ogóle jestem takim mistrzem sernika na zimno, że ja potrafię dziennie robić dwa, bo tak szybko są jedzone przez całą rodzinę. Albo są jakieś imprezy, to robię trzy na raz i też one pierwsze schodzą i zawsze robię na początku z truskawkami, oczywiście, jak jest sezon, a następnie z brzoskwiniami. Te z brzoskwiniami to już wiecie, są takie, no dobrze zjemy, ale dawaj z truskawkami. No ale niestety truskawek nie ma cały rok. O Boże, nie mogę się doczekać, w sensie ten pierwszy zawsze jest taki najgorszy, no bo ja się dopiero wdrażam, ale te potem to ja już robię z zamkniętymi oczami. Uwielbiam, uwielbiam te ciasto. Dajcie znać, to jest zawsze najtrudniejsze pytanie. Czy wolicie sernik z truskawka, czy wolicie sernik na zimno, czy sernik na ciepło? Dajcie znać w komentarzu, jakie jest wasze ulubione letnie ciasto, bo moje zdecydowanie to wygrywa wszystkie możliwe. Ja w ogóle lubię bardzo, bardzo lubię ciasta, ale to jest jakiś kosmos. A nie wiem, czy w moim domu się je robiło, bo zazwyczaj się lubi coś takiego, co się kojarzy z dzieciństwem. Nie wiem, czy u mnie się robiło to ciasto często jakoś. Chyba nie. Cukier waniliowy, przypominam, że najlepiej robić samemu. Duże jakieś opakowanie, cukier czy słodzik i laska wanilii. Jedno opakowanie takiej laski wanilii wystarcza. Rozkrajamy, wsadzamy ziarenka, potem dodajemy też te laski, wtykamy. Ten zapach jest po prostu niesamowity.
A w ogóle w tamtym roku ja jestem osobą, która nie ma zbyt dużej interakcji z ludźmi <clears throat> na zewnątrz. A w ogóle w tamtym roku była taka śmieszna sytuacja, bo jak ja jestem sama z Piotrem, w sensie jak ja jestem z Piotrem, to nikt nigdy w życiu do mnie nie zagadał. Jak jestem sama, o dziwo często do mnie ludzie zagadują, ale no też bez przesady. Natomiast jak jestem z dziećmi, to zagadują praktycznie za każdym razem. Może dlatego, że głośniej rozmawiamy, że rozmawiamy o takich, nie wiem, luźnych tematach czy coś, no to po prostu, no praktycznie za każdym razem, jak jestem w sklepie czy gdzieś, to ludzie zagadują. Byliśmy w tamtym roku w Krynicy. Szłyśmy sobie z moją chrześnicą po zabawki na miasto. I właśnie rozmawiałyśmy i Marysia mówiła, że ja robię taki przepyszny, najlepszy sernik na zimno, że nikt nie robi lepszych, no i że ona bardzo czeka, aż znowu zrobię, mimo że jadłyśmy pewnie dzień wcześniej. I właśnie szła pani i się zatrzymała i mówi, ale jak pani robi ten sernik na zimno? I ja jej mówię, ona się zachwyca. Też dała swoje pomysły i pamiętam, że one były innowacyjne, że ona tam zrobiła coś inaczej. I pamiętam, że ja chyba w tamtym roku korzystałam z tej jej wiedzy, ale w tym roku już zapomniałam. Także nie korzystam. Ale wspominam ciepło tę kobietę. Jestem w szoku, jak pięknie wyglądają te truskawki i jak są niedobre. Po prostu hit. Spróbowałam jedną. Mega wodniste, kwaśne. Tragedia. Ostatnio w ogóle mojego bratanka wtajemniczyłam w to, że można jeść szypułki. Ja na przykład jak robię koktajl, czy właśnie coś blenduję, to te szypułki zostawiam, ale tak ogólnie do jedzenia, jak są małe, no to też zjem, ale wolę bez. W każdym razie on się wycwanił i jadł sobie tę najlepszą część i tak zostawiał mi taki, wiecie, centymetr truskawki z szypułką, więc tej szypułki było dużo, więc z czym problem? Bardzo mnie to rozbawiło. Truskaweczki włożone, więc teraz czekam tylko na galaretkę. Na śniadanko przyjeżdża moja przyjaciółka, więc robię po prostu deser. Chciałam zrobić gofry, ale to zobaczymy. Na razie robię desery chia, dodam trochę truskawki, trochę banana i będzie pycha. I słuchajcie, po prostu jakby to nazwać?
Nie wiem jak, ale no, że typiary, które po prostu przelewik, tonik espresso i nagle umawiają się na rozpuszczalną kawę. Że w sensie 2 dni temu zrobiłam pyszną, rozpuszczalną kawę z mlekiem owsianym i mówię do mojej przyjaciółki, no weź, też wypij rozpuszczalną. Ona, nie no nie chcę, nie lubię rozpuszczalnej. Ja mówię, no weź wypij. No i wypiła. I oczywiście co dzisiaj napisała? Wstawiaj wodę na rozpuszczalną. <laughs> 2 lata temu by mnie to w ogóle nie rozśmieszyło, ale teraz bardzo mnie to bawi. Że po prostu jesteśmy takie o, a tu nagle tak nam zasmakowała kawka, że zamiast ją zrobić w biegu, to my sobie ją celebrujemy. I o to chodzi w życiu, kochane, o to chodzi w życiu. Tu wyjęłam już dzbanek. Dużo pytań, co to za dzbanek? Nie dziwię się, piękny. On jest, słuchajcie, z Ikei sprzed roku albo dwóch, w kolekcji Ikea Marimekko. I z tej kolekcji też mam właśnie torbę z Ikei, taką jak niebieska, tylko że we wzory. I kupiliśmy też bidon, więc trochę zaszaleliśmy wtedy. Ale piękne były te rzeczy, ale bidon jest... Ja chyba nie umiem w bidony ogólnie. Nie umiem korzystać, nie umiem dbać. No ale korzystamy i staramy się dbać. Możliwe, że zrobię te gofry, ale wolałabym nie. Znaczy wolałabym je zjeść, ale wolałabym ich nie robić. No i słuchajcie, właśnie w tym dzbanku zalałam sobie wczoraj zieloną z brzoskwinią stekanę. Bardzo była dobra. W sensie dodałam tak, że nie żałowałam tych torebek, bo dodałam dwie zamiast jednej. I no to jest taka jakby trochę smakowa woda po prostu. Więc może można tam, nie wiem, 4 dodać. Ale ja nie oczekuję właśnie takiego smaku herbaty, bo jak chcę herbatę, to sobie zrobię herbatę. Oczekuję właśnie takiego zimnego smaku, trochę smakowej wody. Wczoraj wieczorem sobie właśnie piłam na zmianę, bo oglądałam film Vaiana 2 i właśnie raz piłam ciepłą herbatę, raz zimną i po prostu życie było wspaniałe. Teraz też sobie zaleję tą tekanę. Zaraz zobaczę, którą. O!
Zaraz przyjeżdża, słuchajcie, mój mąż. Nie mogę się tego doczekać po tygodniu rozstania. On balował w Krynicy, ja balowałam tu. I wyjadanie jedzenia. Tu mi trochę risotto zostało, więc chciałam zrobić, więc było za mało, więc musiałam kupić nowe, więc znowu będzie do wyjadania. Ale jestem podekscytowana, bo dziś robię pierwszy raz w tym sezonie risotto ze szparagami, które jest fenomenalne. To jest ogólnie ten sam dzień, tylko się przebrałam, więc bez domysłów, że nie jem tego w ciągu dnia. <laughs> A w ogóle super się złożyło, bo dzisiaj zrobiłam ciasto. A przyjechał mój brat z bratankiem, tak na sekundę po prostu. Z Olsztyna byli w trasie, więc zajechali. Ja mówię, no chyba jakiś po prostu radar mieliście, że tutaj Zabaryłowa zrobiła sernik i wyszedł pyszny. Chociaż jutro będzie najpyszniejszy. Ale dziś pyszne będzie risotto, a ja słuchajcie, cały czas się nawadniam cold brew herbacianym i powiem Wam, że to jest w ogóle ekstra, bo mi się wydawało, bo ja w tym roku nie lubię ciepłego z lodem. Tak nie aż tak lubię, a właśnie takie zimne już z zasady bez lodu, zarąbiste. No i rzeczywiście piję, całe szczęście. Słuchajcie, pierwszy raz w tym sezonie, Boże, jak ja to uwielbiam. Pyszne tak samo jak rok temu, więc polecam, zostawiam Wam w opisie link. Jest to prawda drugi dzień, ale nie wykorzystałam wszystkich swoich pomysłów na ten wiosenny vlog, więc pomyślałam, że zrobię to dzisiaj. Słuchajcie, tak się wszyscy zajadają tym sernikiem, nie dziwię się, bo on jest przepyszny. No i tak dzisiaj przychodzi do mnie kilka osób na obiad, więc pomyślałam sobie, no zobaczę, co jest w lodówce. Jest nadal ten rabarbar, który mam już od jakiegoś czasu i mówię, dobra, zrobię kompot. No i pewnie go zrobię, ale dodatkowo weszłam na mojego e-booka wiosennego i tak przeglądam, przeglądam, a tam ciasto rabarbarowe.
I taką mam na nie ochotę. Ostatnio wam mówiłam, że właśnie nie mam ochoty na słodycze i na ciasta, ale już mi przeszło. Już tydzień minął od komunii i już można jeść. <laughs> Znaczy można. Zawsze można, ale że już jest ta chęć na nowo. Także robię sobie, a Was zachęcam oczywiście do kupowania mojego e-booka, do korzystania z niego, jeżeli już macie, bo jest świetny. W tym e-booku na rabarbar jest też fantastyczny przepis na sałatkę. Taką no wytrawno-słodką, bo tam jest truskawka, jest rabarbar, ale też jest halloumi, więc jest serio taka obiadowa. Potrzebuję pół kilograma rabarbaru, to jest kilogram, więc pół kilograma pójdzie na sok. Widziałam w ogóle, że sporo osób je rabarbar z samym cukrem, że po prostu jego. Pewnie duża część z Was też, ale dla mnie to hit, więc ja to sprawdzę. Nie wiem, czy mi to będzie smakować. Bardzo mi to nie smakuje. <laughs> Takie rzeczy wymyślać. No Boże, teraz mi zęby bolą. Może to po prostu jakiś stary rabarbar, ale ojej, za mocno się wczułam. Nie wiedziałam, kiedy powiedzieć dość. Boże, komedia. Pierwszy raz mi się tak stało, że źle zamknęłam blaszkę. Ja nie wiem, czy mi to teraz nie wypłynie całkiem, ale już nie miałam jak tego zmienić. Boże, już nie miałam jak tego wylać, bo by mi wypłynęło wszystko, a teraz może to wypłynie. Oby nie. <laughs> O mój Boże. Ale nie ma co się załamywać. Robię kompot. Cały czas na to patrzę i nadziwić się nie mogę, że po prostu robię e-booki, piszę e-booki, gotuję fantastyczne rzeczy, jestem fantastyczną kucharką i coś takiego. Czasami na TikToku są takie filmiki, że właśnie dziewczyny podnoszą ciasto i wszystko spada, bo nie trzymał się dół. I ja zawsze miałam takie jasne, jasne. I później miałam taki moment, że myślałam, nie no pewnie, no prawda, no one są zazwyczaj młode i dopiero się uczą gotować i tak dalej. Ja dzisiaj, gdyby nie ostatnia sekunda, też bym tak zrobiła. A jeszcze bym tego nie nagrała, bo wtedy nie nagrywałam, byłaby mega szkoda. <laughs> Bo właśnie w byciu youtuberką spoko jest to, że jak czasami są takie rzeczy, że można się wkurzyć, To są spoko, bo można nadać dobry tytuł filmu i już jest zajebiście, nie? Bo chociaż wyświetlenia rekompensują w jakiś sposób tę tragedię, że jakikolwiek plus można znaleźć. Kolejna rzecz, którą robię, to placuszki, one też są z e-booka, placuszki botwinka, cukinia. Tak się prezentuje nasz dzisiejszy wiosenny obiad. Słuchajcie, pomidorek, tutaj oczywiście standardzik, czyli kaszanka z ziemniaczkiem i z sosem. A tutaj ten sam sos i placuszki botwinkowe, czyli też standardzik, a tutaj przepyszny wyszedł ten kompot.
No, rano to risotto.
Aha, no to ci dam obiad.
I co tam robicie? Widzę, że jesteś...
Czekaj, nagrywam.
O Boże, to czemu nie mówisz? Boże!
Było pyszne jak zawsze. Słuchajcie, na kolację będę miała znowu risotto ze szparagami, gdyż teraz, gdy znów je zrobiłam, będę je robić cały czas. Ja tymczasem Was ściskam serdecznie, czekam na Wasze przepisy wiosenne i widzimy się już bardzo niedługo. Pa!